Rozejrz się wokół, co widzisz? Stos przedmiotów, których nie używasz od miesięcy? Powierzchnie pokryte bezsensownymi rzeczami? Szuflady przepełnione rzeczami, o których nawet nie pamiętasz, że je masz? Ten bałagan zajmuje nie tylko twoją przestrzeń fizyczną, pochłania twoje wewnętrzny spokój, minuta po minucie, nawet o tym nie wiedząc. Wyobraź sobie, że budzisz się w otoczeniu, gdzie każdy przedmiot ma swoje przeznaczenie, gdzie przestrzeń oddycha, a twoja umysł w końcu znajduje ciszę. To nie chodzi tylko o posiadanie mniejszej ilości rzeczy, chodzi o odzyskanie wewnętrznej wolności, uczucie lekkości, które być może zapomniałeś, że istnieje. Dziś pokażę Ci, jak przekształcić każdy chaotyczny kąt w sanktuarium spokoju, korzystając z ponadczasowych zasad, które pochodzą z kultury, która wyniosła prostotę do rangi sztuki. Jest coś niemal nieopisane, gdy wchodzisz do prawdziwie harmonijnego wnętrza. Ramiona się rozluźniają, oddech zwalnia, a coś w tobie po prostu ucicha. To nie jest przypadek. Przestrzenie, w których żyjemy, bezpośrednio kształtują nasze stany umysłowe i emocjonalne. Gdy otaczają nas nadmiar rzeczy, nasz umysł pozostaje w ciągłym stanie przetwarzania, próbując odfiltrować niepotrzebne informacje, nawet wtedy, gdy nie zdajemy sobie z tego sprawy. Transformacja zaczyna się od prostego uznania. Każdy przedmiot w twoim domu niesie ze sobą energetyczny ciężar. To nie tylko kwestia przestrzeni fizycznej, ale także przestrzeni mentalnej. Ten stos korespondencji, który nieustannie układasz, ponieważ później to uporządkuję, te prezenty, które trzymasz z obowiązku, ale nigdy ich nie używasz, te ubrania, które już nie pasują, ale zachowujesz na wszelki wypadek, wszystkie te przedmioty tworzą małe, niewidzialne ciężary, które codziennie nosisz. Pierwszym krokiem do przekształcenia swojego otoczenia jest obserwacja z nowymi oczami. Zanim przemieścisz jakikolwiek obiekt, po prostu spójrz na swoją przestrzeń tak, jakbyś widział ją po raz pierwszy. Usiądź cicho w każdym pomieszczeniu swojego domu i zauważ, co czujesz. Które obszary wywołują napięcie? Gdzie twoje oczy naturalnie odpoczywają? Gdzie czujesz się nieswojo, nie wiedząc dokładnie dlaczego? Ta cicha obserwacja jest kluczowa. Ustanawia podstawy świadomości przed podjęciem działań. Teraz przejdźmy do ćwiczenia praktycznego. Wybierz jedną małą przestrzeń. Może to być stolik nocny, blat w kuchni lub półka. Usuń wszystkie przedmioty z tej przestrzeni. Dokładnie wyczyść powierzchnię. Poczuj pustkę. Często boimy się pustej przestrzeni, jakby musiała być wypełniona. Jednak ta pustka ma swoją jakość. Pozwala twoim oczom i umysłowi odpocząć. Przestrzeń to nie brak, ale obecność. Jest tak samo istotnym elementem, jak przedmioty, które wybieramy zachować. Zanim przywrócisz jakikolwiek przedmiot na jego miejsce, zadawaj sobie trzy proste pytania. Czy ten obiekt jest naprawdę przydatny w moim codziennym życiu? Czy ten obiekt przynosi mi prawdziwą radość, gdy na niego patrzę lub go używam?
Czy ten obiekt odzwierciedla, kim jestem teraz, a nie kim byłem w przeszłości lub kim wyobrażam sobie, że będę w przyszłości? Jeśli odpowiedź na te pytania brzmi nie, być może nadszedł czas, aby podziękować temu przedmiotowi za rolę, jaką odegrał w twoim życiu i pozwolić mu odejść. Ta praktyka zadawania pytań nie polega na impulsywnym pozbywaniu się rzeczy. Chodzi o stworzenie świadomej relacji z każdym przedmiotem, który zajmuje twoją przestrzeń. Pamiętaj, każde tak dla zachowania czegoś jest również nie dla przestrzeni, prostoty i klarowności umysłu. Ostrożnie wybieraj, co zasługuje na zajmowanie twojego otoczenia, a tym samym codziennej uwagi. Obiekty, które pozostają, powinny mieć wyznaczone miejsca. Fundamentalną zasadą organizacji jest to, że każdy przedmiot ma swoje konkretne dom. Kiedy kończymy korzystanie z czegoś, wraca to na swoje miejsce. Ten prosty nawyk eliminuje stopniowe gromadzenie się bałaganu, który czyni otoczenie chaotycznym. Nie chodzi o doskonałość, ale o intencję. Ważne jest, aby wszystko nie było nieustannie perfekcyjnie zorganizowane, ale żeby istniał system, który możesz łatwo utrzymać. Przy reorganizacji rozważ naturalny przepływ swoich codziennych ruchów. Przedmioty, z których korzystasz najczęściej, powinny być łatwo dostępne. Te, które są używane okazjonalnie, mogą zajmować mniej dogodną przestrzeń. Taka organizacja oparta na częstotliwości użycia zwiększa efektywność i ogranicza tarcia w codziennych rutynach. Nie musisz przeszukiwać trzech szuflad, aby znaleźć coś, z czego korzystasz codziennie. W bardziej zrównoważonych domach zauważysz, że przestrzenie mają rytmiczną jakość. Obszary aktywności są zrównoważone przez obszary odpoczynku. Zajęte powierzchnie są w kontrze do wolnych obszarów. Ten wizualny rytm tworzy poczucie równowagi, które odżywia zarówno zmysły, jak i ducha. Nie jest konieczne, aby wszystko było symetryczne lub skrajnie minimalistyczne. To, co się liczy, to równowaga między obecnością a nieobecnością, między funkcją a pięknem. Mówiąc o pięknie, istnieje głęboka aprecjacja dla naturalnej niedoskonałości w bardziej wyszukanych tradycjach designerskich. Polished and artificial perfection rzadko głęboko nas porusza. To ślad czasu na drewnianym stole, subtelna nieregularność w ręcznie robionej ceramice lub unikalny wzór w naturalnym tkaninie, które przyciągają nasz wzrok i serce. Te elementy wnoszą życie i duszę do przestrzeni. Zamiast dążyć do doskonałej jednorodności, doceniaj unikalne cechy naturalnych materiałów i obiektów, które opowiadają historię. W wielu tradycyjnych domach zauważysz zaskakującą oszczędność kolorów. Nie z powodu skromności, ale dzięki zrozumieniu, że ograniczona paleta tworzy wizualną harmonię i spokój. Neutralne kolory, takie jak biały, beżowy, szary i ziemiste odcienie, działają jak spokojne tło, pozwalając na wyróżnienie niektórych starannie wybranych elementów. Takie podejście tworzy przestrzenie, które wydają się jednocześnie eleganckie i przytulne. Naturalne światło odgrywa kluczową rolę w tworzeniu spokojnych przestrzeni. Zauważ, jak światło wchodzi do Twojego domu o różnych porach dnia. Usuń przeszkody, które blokują to naturalne światło. Rozważ lekkie zasłony, które filtrują światło, nie blokując go całkowicie. W nocy postaw na pośrednie i miękkie oświetlenie zamiast intensywnych, bezpośrednich świateł z sufitu. Sposób, w jaki oświetlamy nasze przestrzenie, głęboko wpływa na nasz stan psychiczny i rytmy biologiczne. Aspekt, który często jest pomijany w tworzeniu spokojnych otoczeń, to dźwięk. Stały hałas, czy to z urządzeń elektronicznych, powiadomień, czy nawet niski szum sprzętów, tworzy subtelną przeciążenie sensoryczne, które wyczerpuje naszą energię. Stwórz intencjonalne okresy ciszy w swoim domu. Wyłącz niepotrzebne urządzenia. Rozważ dodanie elementów, które generują przyjemne i naturalne dźwięki, delikatne dzwonienie wiatru, dźwięk wody w małej fontannie, czy nawet zamierzone milczenie, które pozwala usłyszeć wiatr w drzewach na zewnątrz. Codzienna rutyna sprzątania to praktyka, która może odmienić twoje życie. Zamiast gromadzić obowiązki na jeden dzień sprzątania, włącz w swoje życie małe rytuały pielęgnacyjne. 5 minut na sprzątanie kuchni po każdym posiłku. 2 minuty na składanie i odkładanie ubrań, zamiast zostawiać je na krzesłach. 30 sekund na organizację korespondencji, gdy przychodzi, zamiast układać ją w stos. Te mikrorutyny zapobiegają gromadzeniu się bałaganu i sprawiają, że twoja przestrzeń jest nieustannie odświeżona. Poranek, a szczególnie oferuje potężną okazję do ustanowienia porządku. Zanim wyjdziesz ze swojego pokoju, poświęć 3 minuty na uporządkowanie swojego łóżka. Akt ten nie tylko transformuje wizualnie przestrzeń, ale także ustala intencję porządku, która ma tendencję do przenoszenia się na inne obszary twojego życia. Zorganizowane otoczenie o poranku tworzy klarowność umysłową na nadchodzący dzień. Podstawową zasadą utrzymywania spokoju w domu jest kontrolowanie przepływu nowych przedmiotów, które wchodzą do twojej przestrzeni. W dzisiejszym społeczeństwie konsumpcyjnym jesteśmy nieustannie zachęcani do kupowania więcej. Każdy zakup to nie tylko przedmiot, ale zobowiązanie wobec przestrzeni, utrzymania i uwagi, którą ten przedmiot będzie wymagał.
Zanim przyniesiesz coś nowego do domu, zadaj sobie pytanie, czy ten przedmiot naprawdę wzbogaci moje życie? A może po prostu zajmie miejsce i w końcu stanie się kolejnym ignorowanym przedmiotem? Istnieje odkrywcza praktyka, która może przekształcić twoje podejście do konsumpcji. Dla każdego nowego przedmiotu, który pragniesz nabyć, zidentyfikuj coś, z czego jesteś gotów zrezygnować. Ta prosta równowaga, jeden wchodzi, jeden wychodzi, utrzymuje twoje otoczenie w stałej równowadze, zapobiegając stopniowemu gromadzeniu się rzeczy, które prowadzą do bałaganu. Co ważniejsze, ta praktyka rozwija świadomość o rzeczywistej wartości i wpływie naszych wyborów konsumpcyjnych. Wiele tradycji starożytnych ceni sezonowość w swoich przestrzeniach. Zamiast utrzymywać te same dekoracje i aranżacje przez cały rok, pozwól, aby twoja przestrzeń oddychała i przekształcała się wraz z porami roku. Schowaj ciężkie koce latem. Przynieś naturalne elementy, które odzwierciedlają aktualny moment. Gałęzie z pąkami na wiosnę, kolorowe liście na jesień. Ta praktyka sezonowych adaptacji utrzymuje twoją przestrzeń żywą i połączoną z naturalnymi rytmami oraz zapewnia regularne momenty do ponownej oceny i reorganizacji. Kuchnia zasługuje na szczególną uwagę w naszej podróży do tworzenia spokojnych przestrzeni. Jako centrum odżywiania i często serce życia towarzyskiego w domu, sposób, w jaki organizujemy tę przestrzeń, ma głęboki wpływ na naszą relację z jedzeniem i dobrym samopoczuciem. Czyste i uporządkowane blaty sprawiają, że przygotowywanie posiłków staje się przyjemniejszym i mniej stresującym zadaniem. Przechowuj przybory, które rzadko używasz, pozostawiając jedynie te niezbędne, łatwo dostępne. Rozważ wnętrze swoich szafek i szuflad jako przestrzenie równie ważne co widoczne obszary. Uczucie otwierania zorganizowanej szuflady, gdzie każdy przedmiot ma swoje miejsce, tworzy małe chwile satysfakcji, które kumulują się w ciągu dnia. Proste przegrody, powtórnie używane pudełka lub podstawowe organizery mogą przekształcić chaotyczne miejsca w funkcjonalne i estetyczne systemy. Twoja sypialnia, jako sanktuarium do odpoczynku i odnowy, zasługuje na szczególną uwagę. To pomieszczenie ma jeden zasadniczy cel – wspierać wysoką jakość snu i relaksację. Usuń elementy, które stoją w sprzeczności z tym celem, szczególnie elektronikę, przedmioty związane z pracą oraz obiekty, które wywołują stres lub zmartwienie. Minimalistyczna sypialnia z niewieloma bodźcami wizualnymi sygnalizuje mózgowi, że nadszedł czas na zwolnienie tempa i odpoczynek. Łazienka, często pomijana w dyskusjach na temat spokojnego designu, Oferuje codzienne możliwości do rytuałów pielęgnacyjnych. Przekształć tę funkcjonalną przestrzeń w małe sanktuarium. Ogranicz liczbę produktów do tych, które naprawdę używasz i cenisz. Zorganizuj je w sposób, który sprawia, że ich użycie jest intuicyjne i przyjemne. Małe akcenty, roślina odporna na wilgoć, miękka ręcznik, przyjemny naturalny zapach mogą podnieść codzienne doświadczenie osobistej pielęgnacji. Obszary przejściowe w Twoim domu, wejścia, korytarze, schody nadają emocjonalny ton doświadczeniu przychodzenia i wychodzenia. Zorganizowane wejście z wyznaczonym miejscem na klucze, torby i buty redukuje stres związany z pośpiesznymi wyjściami i tworzy rytuał przybycia, który pozwala na odprężenie się przed całkowitym wejściem do osobistego sanktuarium. Te obszary pośrednie pełnią funkcję wizualnych i emocjonalnych przerw między światem zewnętrznym a Twoją intymną przestrzenią. Stół do pracy lub nauki, niezależnie od tego, czy znajduje się w dedykowanym biurze, czy w kącie pokoju, bezpośrednio wpływa na Twoją zdolność koncentracji i produktywności. Zanim podejmiesz się jakiejkolwiek ważnej pracy, poświęć chwilę na zorganizowanie tej przestrzeni. Usuń rozpraszacze wizualne. Zachowaj tylko narzędzia niezbędne do wykonywanej właśnie czynności. Ta praktyka przygotowania nie tylko stworzy odpowiednie fizyczne środowisko sprzyjające skupieniu, ale także ustali jasną intencję mentalną dla wykonywanej pracy. Istnieje transformująca praktyka znana jako zasada jednej minuty. Jeśli coś można zrobić w mniej niż minutę, zrób to od razu. Powieszenie płaszcza, schowanie kluczy na wyznaczone miejsce, włożenie używanej szklanki do zmywarki, te małe akcje, gdy są wykonywane na bieżąco, zapobiegają stopniowemu gromadzeniu się bałaganu, który ostatecznie wymaga godzin na naprawienie. Ta prosta zasada kształtuje mentalność nieprzerwanej uwagi, która naturalnie utrzymuje porządek. W miarę jak posuwamy się naprzód w naszej drodze do tworzenia bardziej spokojnych środowisk, ważne jest, aby uznać, że prawdziwa prostota nie jest końcowym stanem do osiągnięcia, ale ciągłą praktyką. Będą dni całkowitej harmonii i dni nieuniknionego bałaganu. Celem nie jest ciągła doskonałość, ale świadome wracanie do porządku, intencji, prostoty. Ta elastyczność jest w sobie formą mądrości, zrozumieniem, że życie to ruch i przepływ, a nie stan statyczny. Przemiana twojego otoczenia fizycznego niewątpliwie wpływa na twoje wnętrze. Wiele osób zgłasza, że upraszczając swoją przestrzeń, doświadczają większej klarowności umysłu, łatwiejszych decyzji i ogólnego poczucia emocjonalnej lekkości. To połączenie między tym, co zewnętrzne, a tym, co wewnętrzne, nie jest metaforyczne, ale dosłowne.
Nasze mózgi nieustannie przetwarzają otoczenie wokół nas, a uproszczenie tego otoczenia uwalnia zasoby poznawcze i emocjonalne do innych obszarów naszego życia. Jest jedna szczególnie odkrywcza cecha w domach osób, które od dawna praktykują prostotę. To nie tylko widoczna organizacja, ale wręcz namacalna sens intencjonalności. Każdy przedmiot zdaje się znajdować dokładnie tam, gdzie powinien być. Jest ekonomia gestów. Nic nie jest nadmiarowe ani zmarnowane. To nie jest stan osiągany szybko, lecz pielęgnowany przez długi czas poprzez świadome wybory i ciągłe dostosowywanie. W naszej kulturze obfitości, paradoksalnie, wiele osób doświadcza utrzymującego się poczucia niedoboru, jakby nigdy nie miało dość, jakby zawsze potrzebowało więcej, żeby poczuć się spełnionym. Praktyka prostoty odwraca tę dynamikę. Poprzez świadome ograniczanie odkrywamy często, że już mamy więcej niż wystarczająco. To odkrycie pielęgnuje naturalną wdzięczność za przedmioty, które wybieramy, aby zachować, za zaspokojone podstawowe potrzeby, za samoprzestrzeń. Proces uproszczenia często ujawnia nasze nieświadome przywiązania. Tę skrzynkę z pamiątkami, która nigdy nie została otwarta, ale wywołuje lęk na myśl o jej wyrzuceniu. Ubranie, które od lat nie pasuje, ale które reprezentuje wersję nas samych, z której niechętnie rezygnujemy. Te opory nie są trywialne. Ujawniają emocjonalne więzi, lęki, niespełnione nadzieje. Podejście do nich z życzliwością i ciekawością przekształca proces organizacji w podróż ku samopoznaniu. Często zaniedbywanym aspektem tworzenia spokojnych przestrzeni jest uwzględnienie przepływu energii. Zwróć uwagę, jak naturalnie poruszasz się po swoich pomieszczeniach. Czy są jakieś przeszkody, które przerywają ten przepływ? Meble, które zmuszają do dziwnych odchyleń? Drzwi, które nie otwierają się całkowicie? Te małe tarcia, gdy są powtarzane dniami i tygodniami, wytwarzają subtelny i niepotrzebny stres. Przeorganizowanie przestrzeni w celu umożliwienia swobodnego ruchu może całkowicie zmienić sposób, w jaki doświadczasz swojego domu. W miarę jak twoja przestrzeń staje się bardziej uporządkowana, możesz zauważyć subtelną, ale znaczącą zmianę w swoim sposobie myślenia. Wiele osób zgłasza, że łatwiej podejmuje decyzje, ma większą jasność co do priorytetów i poprawioną zdolność do koncentracji na ważnych zadaniach. To nie jest przypadek. Redukując chaos wizualny, redukujesz również chaos mentalny, tworząc przestrzeń na bardziej zamierzone i skupione myśli. Fundamentalna zasada w wielu tradycyjnych podejściach do tworzenia harmonijnych środowisk zwraca uwagę na wchodzenie i wychodzenie energii. Wejścia do twojego domu, drzwi, okna, korytarze są postrzegane jako punkty, w których energia przepływa do twojej przestrzeni. Utrzymanie tych obszarów, w szczególności w czystości i bez przeszkód, pozwala pozytywnym jakościom, takim jak klarowność, witalność i inspiracja, swobodnie płynąć do twojego otoczenia.
Istnieje odkrywcza praktyka, która może odmienić twoje relacje z twoimi rzeczami. Manipuluj każdym przedmiotem świadomie, jakbyś widział go po raz pierwszy. Poczuj jego wagę, teksturę, zwróć uwagę na jego kształt i kolor. Tego typu uważność wobec codziennych obiektów kultywuje odnowioną wdzięczność za to, co już posiadamy i często ujawnia, które przedmioty rzeczywiście z nami współbrzmią, a które trzymamy z przyzwyczajenia lub bezwładności. W trakcie naszej podróży ku tworzeniu bardziej spokojnych przestrzeni nieuchronnie napotykamy wyzwania. Członkowie rodziny, którzy nie podzielają tej samej chęci do porządku, ograniczenia przestrzenne, które zdają się uniemożliwiać idealną organizację, okresy życia, które są szczególnie zajęte, utrudniające utrzymanie rutyn. W takich sytuacjach elastyczność i współczucie są niezbędne. Nawet małe wyspy porządku, uporządkowana szafka nocna, harmonijnie ułożona półka, mogą służyć jako kotwice spokoju w trudnych czasach. Praktyką, która może przynieść transformację, jest tworzenie świadomie pięknych rytuałów dla codziennych zadań. Akt przygotowania gorącego napoju rano może stać się chwilą obecności i wdzięczności. Nakrycie stołu do posiłku, nawet gdy jest się samemu, może być afirmacją dbania o siebie i szacunku. Te małe rytuały wynoszą zwyczajne na wyższy poziom, napełniając zwykłe dni momentami piękna i znaczenia. Istnieje szczególna jakość w przestrzeniach, które zostały uproszczone z intencją – cisza. Nie tylko brak hałasu, ale spokojna atmosfera, która wydaje się emanować z ścian, z przestrzeni między przedmiotami, z starannie pielęgnowanej harmonii wizualnej. Ta cisza nie jest pustką, jest bogata, pożywna, odnawiająca. W świecie, który rzadko przestaje mówić, stworzenie przestrzeni zapraszającej do ciszy jest rewolucyjnym aktem dbania o siebie. W miarę jak posuwamy się naprzód w naszej praktyce tworzenia bardziej spokojnych przestrzeni, zaczynamy dostrzegać różnice między przedmiotami zajmującymi miejsce, a przedmiotami, które tworzą przestrzeń. Niektóre posiadłości mają jakość ekspansywną, dzieło sztuki, które otwiera nowe perspektywy, książka, która rozszerza umysł, narzędzie, które umożliwia kreatywną ekspresję. Te posiadłości nie obciążają naszej świadomości, ale ją podnoszą. Uznawanie i priorytetowanie tych przedmiotów, które naprawdę wzbogacają, jest wyrafinowaną umiejętnością na drodze do prostoty. Jednym z często pomijanych aspektów tworzenia harmonijnych przestrzeni jest uwzględnienie zmysłów poza wzrokiem. Dotyk naturalnych tkanin, takich jak bawełna, len i wełna, subtelny zapach olejków eterycznych, świeżych kwiatów lub drewna, akustyka, która pozwala na łatwe rozmowy lub przywracające ciszy. Ta uwaga na wiele zmysłów tworzy przestrzenie, które nie tylko wydają się spokojne, ale które otaczają i odżywiają całe ciało. W wielu tradycyjnych podejściach do tworzenia zrównoważonych przestrzeni połączenie z elementami natury uznawane jest za kluczowe. Obecność żywych roślin dosłownie ożywia przestrzenie wewnętrzne. Naturalne materiały, takie jak drewno, kamień, włókna roślinne i ceramika, łączą sztucznie utworzone otoczenie z naturalnym światem, z którego pochodzimy. To połączenie zaspokaja fundamentalną ludzką potrzebę utrzymania kontaktu z naturą, nawet w miejskich środowiskach. W miarę jak twoja przestrzeń staje się bardziej uporządkowana i przemyślana, możesz zauważyć zmianę w swoim stosunku do czasu. Wiele osób zgłasza, że uproszczone otoczenia tworzą rozległe poczucie czasu, jakby było więcej przestrzeni do oddychania, myślenia, bycia. Bez ciągłego wizualnego pobudzenia spowodowanego bałaganem i nadmiarem, umysł naturalnie zwalnia, co pozwala na głębsze i bardziej satysfakcjonujące doświadczenie chwili obecnej. Jest jeden odkrywczy sposób, który może zmienić twoje podejście do otoczenia. Poświęć kilka chwil, aby świadomie docenić swoją przestrzeń po jej uporządkowaniu. To nie jest krytyczna inspekcja w poszukiwaniu niedoskonałości, ale chwila na wchłonięcie i cieszenie się harmonią, którą stworzyłeś. Ta świadoma aprecjacja wzmacnia wartość włożonego wysiłku i rozwija bardziej wyrafinowaną wrażliwość estetyczną na równowagę i piękno prostoty. Często pomijanym podejściem do tworzenia spokoju w domu jest uwzględnienie rytmu codziennych czynności. W dobrze zaplanowanych przestrzeniach istnieje naturalny przepływ między miejscami aktywnymi a spokojnymi, między strefami społecznymi a prywatnymi. To uwzględnienie rytmu tworzy dom, który naturalnie wspiera różne potrzeby w ciągu dnia. Przestrzenie, które dodają energii rano, ułatwiają produktywność w ciągu dnia i zapraszają do relaksu wieczorem. W miarę postępu w naszej drodze do prostoty zaczynamy dostrzegać, że prawdziwy luksus nie polega na gromadzeniu więcej, lecz na wolności posiadania mniej, mniej do sprzątania, mniej do organizowania, mniej do martwienia się, mniej do rozpraszania. Ta redefinicja luksusu jako wolności i przestrzeni, a nie nadmiaru i gromadzenia, stanowi głęboką zmianę perspektywy, która wpływa nie tylko na to, jak organizujemy nasze środowiska, ale także na to, jak kierujemy naszym życiem. Gdy twoja przestrzeń staje się bardziej przemyślana, możesz zauważyć naturalne przeniesienie tej mentalności na inne obszary swojego życia. Przeładowany kalendarz zaczyna wydawać się tak przytłaczający, jak zabałaganiony dom. Relacje, które wyczerpują energię bez wzajemności, stają się bardziej widoczne. Zbyt skomplikowana dieta wydaje się niepotrzebnie wymyślona. Prostość, raz doświadczona, ma tendencję do naturalnego rozszerzania się z przestrzeni fizycznej na całe życie.
W centrum wielu tradycyjnych podejść do tworzenia harmonijnych środowisk leży zrozumienie, że nasze przestrzenie są zewnętrznymi wyrazami stanów wewnętrznych. Chaotyczny dom często odzwierciedla przeciążony umysł. Spokojne otoczenie pielęgnuje i odzwierciedla jasną świadomość. Nie jest to związek przyczynowo-skutkowy w jednym kierunku, lecz ciągły taniec między tym, co wewnętrzne, a tym, co zewnętrzne. Przekształcając swoją przestrzeń, jednocześnie przekształcasz samego siebie. Ostatecznym miernikiem sukcesu w tworzeniu naprawdę harmonijnego środowiska nie jest estetyczna doskonałość ani dostosowanie do zewnętrznych zasad, ale to, jak czujesz się w tym przestrzeni. Istnieje prawie niedeskrzywdzielna jakość w otoczeniu doskonale dopasowanym do swojego mieszkańca, uczucie przynależności, głębokiego komfortu, możliwości po prostu być, bez wysiłku. To dopasowanie nie może być odtworzone z magazynów czy filmów. Powstaje organicznie, gdy tworzymy przestrzenie, które naprawdę resonują z tym, kim jesteśmy. Kiedy kończymy nasze badania nad tym, jak przekształcać chaotyczne środowiska w sanktuaria spokoju, pamiętaj, że nie jest to podróż liniowa z ostatecznym celem, lecz okrężna ścieżka ciągłej praktyki. Będą momenty doskonałej harmonii i nieuchronne okresy odnowionej niesforności. Prawdziwy mistrz to nie ten, kto utrzymuje ciągłą doskonałość, ale ten, kto cierpliwie i bez osądzania wraca do praktyki prostoty. Bałagan w naszych fizycznych przestrzeniach często reprezentuje bałagan w naszym wnętrzu. Nieskonfrontowane lęki, odkładane decyzje, nieustalone granice, porzucone marzenia. Tworząc porządek zewnętrzny, nieuchronnie zderzamy się z tymi wewnętrznymi kwestiami. To być może najbardziej głęboko transformujący aspekt prostoty zaprasza nas do stworzenia spójności nie tylko w naszych środowiskach, ale także w naszym życiu jako całości. Przestrzeń, w której żyjesz, nieustannie kształtuje to, kim jesteś i kim się stajesz. Każdego ranka, gdy budzisz się w spokojnym otoczeniu, każdej nocy, gdy wracasz do sanktuarium spokoju, każda chwila spędzona w przestrzeni, która wspiera klarowność i pokój, wszystkie te momenty kumulują się, stopniowo tworząc życie charakteryzujące się większą obecnością, intencją i spokojem. Środowisko, które tworzysz dzisiaj, cicho kształtuje osobę, którą będziesz jutro. Transformacja chaotycznego otoczenia w sanktuarium spokoju to nie tylko kwestia estetyki czy organizacji. To głęboki akt dbania o siebie, afirmacja swoich najważniejszych wartości oraz świadome tworzenie przestrzeni, która wspiera naszą najlepszą wersję. W świecie, który często pociąga nas w tysiąc kierunków, ten akt celowego wprowadzania porządku jest również aktem delikatnego oporu, wyborem życia nie według logiki ciągłego poszukiwania więcej, zawsze nowego, zawsze zajętego, ale według mądrości najsłynniejszej i trwałej wystarczalności, obecności i pokoju.